Ogólnie Mass Start uważam za dobry bieg, pomimo tych dwóch biegów ciężkich wcześniej, to czułam się świetnie. Gdzieś te dwie rundy do końca może zabrakło mi przede wszystkim takiej pewności, że jednak mogę się utrzymać i gdzieś ta przewaga no, troszeczkę była za duża między dziewczynami a mną, żeby właśnie dojechać na czołowych miejscach. Ale nad tym pracuję. Mam nadzieję, że gdzieś tam to szczęście dopisze mi w odpowiednim momencie na tym Mass Starcie. Myślę, że ten nowy rok zaczął się dla mnie w miarę dobrze i tego się trzymam. Gdzieś ten 2021 i końcówkę jego gdzieś daję daleko z tyłu i nie chcę o tym pamiętać. Gdzieś tam skupiam się na tych biegach i zawodach, które mam przed sobą, czyli wiadomo, na tych docelowych zawodach. No i mam nadzieję, że ten 2022 będzie no, szczęśliwszym rokiem i pełniejszym w wynikach.